Devil in a red dress, call 911, I'm a killer.
Poniedziałek, 6:57. Jadę do Jastrzębia teraz odebrać szpeca od podnośnika, bo będziemy ten podnośnik dzisiaj ruszać. Zawieziemy również tuleje do wyprasowania łożysk. Potem będzie trzeba jakieś tam nagwintować na nowo pewnie, ale podnośnik już w tym tygodniu powinien być uruchomiony. Teraz byłem jeszcze śmieci wystawić, bo tam jeździli ze śmieciami. A że miałem ich za dużo jak na jeden raz, to zakupiłem odpowiednią opłatę, bo za czyjąś pracę się płaci. A jeżeli ktoś robi coś ekstra, to można samemu od siebie coś dorzucić. Ja uważam, że te 6 piw z rana to jest takie w sam raz. Zwłaszcza, no może nie, bo mamy się niby dezynfekować, ale piwo, no musiałby 6 piw na raz pierdolnąć. W każdym razie mamy porządek na warsztacie i możemy się powolutku brać za wypełnianie tej podłogi. Jak już skończymy z podnośnikiem, jakiś tam fundusz jest na to odłożony, no bo już jest po 20, a po 20 drugie wypłaty spływają, YouTube, więc możemy działać i znowu rozpierdolić wszystko, żeby po 10 narzekać, że pierwsze wypłaty się skończyły. Takie to życie jest niesprawiedliwe. <laughs> Jaguarem jadę. Co, kurwa, wdzięczne autko jak chuj, widzicie, tak? Niektórzy psioczyli na te silniki czy coś, ale no fakt, że dużo pali. Na 2,5, no dużo pali, bo to jest dużo. No 12 weźmie w mieście, no to czy ja wiem, czy dużo. Chciałbym to porównać tak do V8, to V8 16, 20, 28, no może nie dużo, ale to wiecie, nie ja jeżdżę, więc ja nie tankuję, tylko kobieta moja jeździ, a dla niej tankować i spalać tyle, no to jest dużo, więc tak jak powiedziałem, to jest auto tylko na zimę. Aczkolwiek minus 3, 4, chłód, brud, kurwa, kiła i mogiła, pali na strzała, w błocie rwie jak pojebany ze stałym 4x4. No ale dzisiaj zepsuła mi się regulacja fotela oparcia do tyłu, więc zaraz jak przyjadę, to wezmę go sobie na warsztat. Przeczyszczę go przede wszystkim, podkurzam, bo to jest takie... Marlena go ma do pracy dojechać, do szkoły, do pracy, teraz na morsowanie, coś z dzieciakami.
No i pomimo moich próśb, żeby tam raz na tydzień go po prostu wyodkurzać czy coś, to nie ma na to czasu. Staram się to zrozumieć, aczkolwiek nie uznaję takiej sytuacji. Dlatego postanowiłem, że raz na tydzień ja go będę brał i dbał o niego, no bo auto, jeżeli jest wdzięczne, to powinniśmy się mu odwdzięczać. Uważam, bo inaczej zacznie robić psikusy, tak jak na przykład teraz, że nie chce się mi fotel do tyłu, w sensie położyć. Jadę nie tak jak lubię, bo ja w takich małych autkach to lubię się położyć. No i o godzinie 16 jedziemy po siódemę od Grzesia małego, ale już po ślubie, więc małego, dorosłego Grzesia, ile można nazwać ślub dorosłością. Ojku, jak tam po Fame MMA, ludzie? Powiedzcie mi, kurwa, ten Szeliga, ja go tak nie lubię. Nigdy on mi nie pasował. Zawsze taki, kurwa, cwaniaczek, wyszczekany, te jogatki, murdy, mordeczki. Znaczy, nie znam osobiście, więc też tak ciężko się wypowiadać, ale z wypowiedzi w internecie czy w tych wszystkich mediach to parcie na szkło i zrobienie z siebie pajaca, no sami rozumiecie. Dlatego ja powiedziałem, że takie Fame MMA to nie jest dla mnie. Ja jestem dobry w płaszczyźnie wyciskania, miałbym się iść napierdalać tylko po to, żeby zarobić hajs i jeszcze ile bym wygrał, to fajnie, ale nie daj, wiecie, jak są sytuacje losowe, nawet jeżeli ktoś się może dobrze bić, ja nie twierdzę, że się dobrze bije, ale myślę, uważam, że bym sobie poradził. Są sytuacje takie losowe jak lucky punch, czy kurwa jakieś niefortunne zdarzenia, a ja takich zdarzeń mam co chwilę. I jeszcze dostać w pierdol, dostać pieniądze i wiecie, ile człowiek traci, kurwa. Tu nie chodzi o to, ile razy jesteś w stanie wstać, zanim się poddasz, kurwa. Tak to ja mogę powiedzieć w moim sporcie, bo wstaję cały czas, a nie w sporcie, który nie jest moim sportem. Dlatego nie mam zamiaru pajacować, aczkolwiek wiem, że Paleciok się coś przymierza, a on to górnik w miarę... Co to, kurwa? Lis? Lisa rozjebali, to są ciule. Paleciok górnik, piłkarz, kondycję ma, pierdolnąć też potrafi, więc może się odnajdzie, a i przy okazji zarobi. Dla mnie, nie wiem, wiadomo, że nie powiem, że nie ma pieniędzy, za które bym nie poszedł, bo przypuszczam, że jeżeli, znaczy na tą chwilę, jeżeli by mi zaproponowali, powiedzmy, 3 dychy za to, żeby się ośmieszyć, to bym nie poszedł. 5 dych, no musiałoby mnie przycisnąć, ale są pieniądze jak 100 koła, które już bym mógł na przykład przeznaczyć na zakup domu. Gdzie myślę, każdy by zrozumiał, że byłby to chwyt marketingowy. Ale na tą chwilę nie. Chociaż są niektórzy, z którymi bym wyszedł za darmo, żeby ich tylko opierdolić, spuścić w pierdol.
Jest taki jeden, który już zniknął w sumie, <laughs> ale on to kiedyś się nadzieje po prostu, no. I nie będziemy się napierdalać w ogrodzie. <laughs> Kurwa. Oj. Dobrze, pany. Jadę. Chciałem powiedzieć, że mam ten uchwyt na kierownicy, ale bym was skłamał, a za chwilę ktoś się przypierdoli, że nagrywam i jadę, więc do zobaczenia później. A, i jeszcze bym zapomniał, bo nagrywam przednią kamerką, nie wiem, jak to tam wypadnie, na pewno wczoraj nagrywania wyszły mega chujowo. No, poczekajmy na tego Osmo Pocket, co on pokaże. Nie chcę wracać do telefonu. Wolałbym kupić telefon jakiś z dużą baterią, a mniej funkcji, niż wkurwiać się ładowarką, a mieć sobie po prostu takie urządzenie do nagrywania i obróbkę tego DaVinci Resolve. Piotr Piechowiak. Można się śmiać z jego podciągania, z jego, powiedzmy, upośledzonej mobilności ruchowej przez gabaryty, aczkolwiek ja przy tych samych gabarytach mobilność mam o wiele lepszą. To jest kwestia po prostu złego treningu lub nawyków kulturystycznych, tak uważam. Podciąganie, no nie ukrywajmy, kurwa, dramat i ośmieszył się jeszcze raz, poprawiając ten filmik, ale przewalczył ponad dwie rundy. Jak na kulturystę w dobrym stylu, oczywiście nie tak jak Radek Słodkiewicz, bo Radek to w ogóle pokazał, kurwa, chapeau bas dla niego, bo no kozak w chuj, tego się sam nie spodziewałem. No ale Piotrek Piechowiak, pomimo wagi, gabarytów, pomimo przymusu dotlenienia tych mięśni wszystkich, bo łatwiej jest walczyć grubasom, którzy mają więcej tkanki tłuszczowej, bo tego nie trzeba natlenić, niż osobom z dużą masą mięśniową. Przewalczył te ponad dwie rundy, co ja uważam, żebym po rundzie padł. Na tą chwilę tak bez przygotowania, jakbym poszedł z marszu. Więc można mówić, co się chce, ale odjebał kawał dobrej roboty, zwłaszcza że dał takiego klapsa temu, kurwa, Szelidze, bo to... I te tłumaczenia, kroplówki go osłabiły, ja pierdolę. Rozumiecie, moim tłumaczeniem było, że zerwałem triceps, bo zerwałem triceps. <laughs> Ale kroplówki, kurwa. Ojejku. No, teraz już naprawdę. Widzimy się później. Jakby ktoś, kurwa, wątpił w pakowność Jaga, kabina 80 na 80, skrzynki, kurwa, zakupy i dwusetki płyty na ściankę do brodzika. Fuji?
Kręci, chodzi się, chodzi, kręci się. Trzeba zaizolować te kable, bo są już zeszła z nich izolacja.
No ale ten dekiel masz, mówisz? A tu jest też to.
Trzeba, tak jak to jest, tylko trzeba śruby skompletować izolację, no i tyle.
A gdzie mamy te nakrętki, żebym to pokazał ludziom?
Nakrętki, znaczy nakrętki są rozebrane, tak, one są już do...
Ładnie tutaj
Muszę je wziąć, żeby zrobili na wymiar takie same, bo one...
Weź mi mruga od świetlówek, skurwysyn.
Jest możliwe, że nie jest, wiesz, nie, inaczej, możliwe są...
Aha, to je zabierasz.
Muszę je zabrać, bo wiesz, jest możliwość, że one są, wiesz, nie są identyczne takie same, nie? Że są drobne różnice, więc goście, którzy to będą robić, sobie je pomierzą, no i zrobią takie same.
Ja.
Także wezmę i nakrętki, i te zębatki, nie?
No i on jeszcze fuko, na lato będzie fajnie. <laughs> Jebany.
Dmuchać dmucham.
A ja dzisiaj boiler jeszcze będę montował, już węże poprowadziłem. Na razie tak na szybko tylko kabinę zrobiłem, tam z tyłu już mam instalację. Jutro to tylko ładnie już na czarnym silikonem poprawić, zamontować, podłączyć boiler i można się kumpulumpu. Dzień doberek! Dzisiaj jeszcze jeden dzień, myślę, nagrywania telefonem i urywa, zima, grzej mi dupę, opie. I jutro już się tym DJ Ozmo zajmiemy. Dzisiaj muszę jakiś trening zrobić, bo wczoraj miałem robić trening, a cały dzień zapierdalałem. I co jest najlepsze? Tuleje już pojechały do zrobienia na nowo, więc w tym tygodniu podnośnik będzie hasał. Podłączyłem prysznic, tam jeszcze silikon schnął. Dzisiaj muszę wziąć tylko ciemny, żeby to ładnie jeszcze raz poprawić. Jakąś półeczkę. Ale nie ma za dużego ciśnienia wody. Małe ciśnienie wody jest, bo jak szła mi instalacja, ja bym pomyślał sobie, kurwa, że ja coś spierdoliłem, ale nie mogłem ja nic spierdolić, bo ja się podpiąłem do starej instalacji. Mamy wodę zimną, jak wpatrzę na ścianę, czyli jakbyście patrzyli, no to woda zimna z tej strony jest. Dobra, tak zrobimy. Woda zimna, woda ciepła. I oba kurki były do pionu z zimną wodą, czyli była ciepła do zimnej i zimna do kranu zimnego, tak? Więc ja po prostu z zimnego kranu przepiąłem się do bojlera, żeby go napełniać, a z bojlera wyjście ciepłej do ciepłego kurka, a ciśnienia nie ma. Do tego bojler się, no i przez to bojler się za powoli napełnia. Fakt, że bojler jest 100-litrowy i mam wyjście z bojlera mam niżej od baterii, to by mogło mieć wpływ na ciepłą wodę. Ale w kranie z zimną wodą jest o wiele mniejsze ciśnienie niż było wcześniej na starej baterii. Nic, trzeba to rozkminić. Trzeba to rozkminić, żeby się można było kąpać. Jadę teraz jeszcze tylko do fryzjera, do Sabiny, mojej oblubienej, i po węgiel. Nagrzejemy w garażu, zajedziemy z Grzesia BM-ką na kompa, posprawdzać wszystko, bla, bla, bla. I będziemy działać, ale dzisiaj już trening. Pamiętacie, mówiłem o Lanci Temie ze Szwajcarii, że może wpadnie i wpadła. Wpadła, będzie jechała do mnie. Do zrobienia jest prawy błotnik przedni, chyba lampa.
Jakieś pierdołki. Więc Lancia Thema 3.0 CRD, rocznik chyba 2011, jedzie już do mnie. Jakoś, kurde, na te siódemki znowu zachorowałem. To źle się dzieje. Jeszcze widziałem już tą F01, tak jak tam mówiłem, tylko ja się popierdoliłem, bo oglądałem ich za dużo. F01 w longu 4.4, ja wiem, 4.4, popychacze, te uszczelniacze zaworowe i tak dalej. 407 konna <clears throat> za 55 koła, rocznik 2010. Czy to dużo, czy mało, nie wiem, nie orientowałem się jeszcze w cenach, widziałem, wiem, że mi się na pewno podobała. A 55 koła, Krysia, dycha i już jest, ale no, Krysię chcę zostawić, więc to na pewno nie na teraz, aczkolwiek znowu zachorowałem na siódemki, BM-ki. <laughs> Ojejku, nagrania nam się szykują z KFD. Jedno z Wojtasem, jedno u mnie na sekcji w sobotę. Jeszcze do tego przyjedzie Obsol, przyjedzie Piotrek Słopa, czyli będziemy mieli lubiane przez wszystkich, wydaje mi się, bench press party. A brodę zapuszczam, bo za parę dni będę Mikołajem. Pasuje? Ho, ho, ho! No i jak to zazwyczaj w dniu wypłaty, nie mogę się powstrzymać, żeby nie kupić czegoś, ale to wszystko jest dla naszego, w sensie mojego i moich zawodników, wspólnego dobra, bo trafiła mi się klima roczna. Klima może też grzać, więc teraz na zimę można dogrzać. Wypuścić rurę na zewnątrz i w lato będziemy mieli na siłownię bajabongo. Dobrze, dobrze. Kurwa, węgiel. Ja pierdolę. No nic. Nawrotka. O, patrzcie, jaka fajnusia. Co to w ogóle, kurwa, jest za firma? Pewnie jakiś no-name. Zaraz to znajdziemy. Firma. Model WAP. Woltaż. Wyjście, grzanie. EAC to nie jest firma. Bliss! Bliss! Firma Bliss. Niestety nie mam pilota, więc będziecie sobie radzić. Te. I co my tutaj zrobimy? Jak to się, kurwa, robi?
Jak tu się temperatura? Nie? Kurwa, dobra, muszę się z tym pobawić trochę. No i dobra, ogarnięte. Już szukam pilota uniwersalnego. Dostałem go za 4,5 stówki, bo nie ma pilota i rury. Teraz sobie tu trochę grzeję. Oczywiście to kurwa grzanie nie ma sensu. Przede wszystkim część warsztatową trzeba będzie oddzielić. A później sobie go zamontujemy, żeby nie robić dziury na lato. Kurwa, klima na siłowni w lato, to jest coś pięknego. Tu są takie szpary, że tu po prostu płaską końcówkę do wylotu powietrza zrobimy. Tu się zamknie i wiecie co tu będzie w lato, jak będzie kurwa słońca, a my będziemy mieli tak chłodniutko. Piec wyczyścić, jechać po węgiel. O, i boiler już chodzi. Zapowietrzył się skurwynson, ale się też sam odpowietrzył, więc czekaj, żeby mi nie jebło prysznicem. Ciach, ciach. Słuchaweczka działa, boiler grzeje. Nie pytajcie, czemu biały silikon. Brałem, kurwa, przeźroczysty, byłem pewien, że brałem przeźroczysty, ale niestety wziąłem biały, więc trzeba to jakoś to tylko ładnie wykończyć. Jakąś podłogę, dywaniczek i będziemy... A, w sumie mogę zamontować już zasłonkę i będzie fajnie. Słuchajcie, widzę, że tam już gadżety razem z kamerką przyszły, więc jadę odebrać. Dlatego to już wrzucę teraz, a trening zrobię już na nowym sprzęcie i nowym oprogramowaniu, tak żebyście mieli po prostu już co dziś oglądać. Także do następnego odcinka.